Siemano, z tej strony Legia Warszaw. Dzisiaj będę robił statki z Wasylem.
Elo.
Siemanko, Wasyl. Dobra, to
No, siemano.
kogo dzisiaj dajesz na ten, na do statków?
E, ja? Kogo daję?
Tak, ty kogo dajesz?
E, Isco Mocma dziewięćdziesiąt jeden, e, to, Totsa Robena dziewięćdziesiąt pięć i Kane'a dziewięćdziesiąt cztery Tots. A ty?
Aha, bo ja tak trochę, ja tak trochę na ryzyku poleciałem, bo ja, ja daję tak. To ty Marcelo,
O kurde, no.
z, y, zwykłego Ronaldo dziewięćdziesiąt cztery i, i Hazarda dziewięćdziesiąt dwa na ataku.
<laughs> O Jezu.
O i teraz dobra, paczkę otwieramy. Za pięćdziesiąt czy sto dwadzieścia? To za pięćdziesiąt.
Obojętnie w sumie. Tam, wiesz.
Za pięćdziesiąt.
Dobra, ja już, ja już otwieram. O, Totsa mam!
O, Jaifa.
A,
Może
ja osiem, ja osiem siedem.
osiem siedem Insigne.
A, no to jeszcze jedno otwieramy. Okej?
Następny if. Kam.
Ja też mam informa. Też mam informa.
Ganso.
Yy, ile? Ja osiemdziesiąt cztery.
Ja też.
No to jeszcze jedno.
<laughs> Następny inform.
Inform.
I to będzie osiemdziesiąt cztery.
Ja osiemdziesiąt trzy.
osiemdziesiąt cztery.
A, no.
Dobra.
Dobra, to rozpoczynasz.
Zaczynam. To gdzie ci tu najpierw strzelić?
Dawaj.
Hmm. Prawy pomocnik.
Dawaj. Nie chcesz zmienić?
Nie.
Dobra, luzik. Roman dziewięćdziesiąt pięć.
Jest jeden strzał.
Nie.
I...
No nie. Poczekaj, skikseluję go. Nie. Adios. No nie.
Adios.
Kurde, dobra. To teraz ja ci strzelam w C D M.
Jakiś brązak.
Nie.
To niech będzie prawy środkowy obrońca.
Na pewno?
Na pewno.
Nie chcesz zmienić?
Nie.
No dobra, brązowy.
Dobra, teraz, teraz ty.
Ej, nie słyszę cię.
Nie słyszę, nie słyszycie.
Czekaj.
Prawy napastnik.
Nie chcesz zmienić? Powiem ci tak, że Kam ma większy overall od niego. Nie oszukuję.
Dobra, chcę zmienić, ale na lewego pomocnika.
A może na prawego obrońcę, a może na lewego obrońcę?
Nie, nie chcę, nie chcę. Prawy, lewy pomocnik.
Dobra. To, to ty, Marcelo.
No i co? No, nie widziałeś, tak się robi hajs. Dobra, teraz ty.
Czekaj, tylko go sprzedam.
Ach, Spikseluj go.
No, gdzie ja go mam?
Spoko.
Dobra. Ach, poszło. Poszło. Teraz ja. Hmm.
No.
Kam.
Kom?
Tak.
Spoko. Brązek. Yy, to ja ci strzelam w lewego ob obrońcę. L B.
Jakiś brązek.
Kurde.
To niech będzie bramkarz.
No, nikt. Nikt ciekawy. To ja prawy pomocnik.
Brązek. To niech będzie prawy obrońca.
Poczekaj, bo nic nie słyszę. Się ciągle...
To teraz strzał, tak?
Dobra. No, znów nic nie słyszę.
To niech będzie lewy napastnik.
Spoko, luzik. Nie chcę zmienić.
Nie.
Spoko. Kurde, Isco.
Kto?
Mm, Isco.
Nie.
Isco dziewięćdziesiąt jeden. Mm.
Jest.
Pikselowany.
Dobra.
Uwaga. To teraz ja ci strzelam w bramkarz.
Teraz chcesz zmienić na prawego obrońcę?
Nie, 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 nie chcę zmienić.
To bardzo dobrze. Jest to Eden Hazard, dziewięćdziesiąt dwa overall napastnik.
No i genialnie. Cios za cios.
Gdzie ja go mam? Dobra. Sprzedany. To niech będzie teraz C D M.
Nie chcę zmienić na lewego środkowego obrońcę.
Nie, nie chcę.
To bardzo dobrze, bo to jest brązowy jakiś ten. Kto ci został?
<clears throat> Prawy obrońca, prawy środkowy obrońca, lewy środkowy obrońca, kamp, lewy napastnik, prawy napastnik.
Kam.
Brązowy. To niech będzie. O, ja u ciebie napastnik. A teraz kto został u ciebie? Jakie pozycje?
E, pra prawy napastnik, e, prawy obrońca, lewy środkowy obrońca, lewy obrońca i lewy pomocnik.
To lewy pomocnik. Halo?
Brązak dziewięć, Brązak sześćdziesiąt trzy.
Dobra. O matko. Nie no.
E, to został ci... Poczekaj, jaki... Kto ci został? Bo nie pamiętam znów.
Jakie pozycje, tak?
Tak, tak.
Prawy obrońca, prawy środkowy obrońca, lewy środkowy obrońca, lewy napastnik, prawy napastnik.
Prawy napastnik.
Nie chcę zmienić na lewego napastnika?
Nie chcę zmienić na lewego napastnika.
A może chcę zmienić jednak na lewego środkowego obrońcę?
Wiem, że i tak tam nikogo nie ma, ale nie chcę.
A może jednak?
A może jednak nie. Halo?
Ja nie mogę.
Kto to?
Jest to L W.
Trolujesz.
Jest,
A, dobra, nie troluj, nara.
jest to L W Cristiano Ronaldo dziewięćdziesiąt cztery.
Troluj. Jest! Wreszcie wygrałem jakieś statki. No, można, można. Piksały go tam.
Powiem ci tak, że jak...
A mi został...
Czekaj, kto ci został?
No. Kane. Powiedz, gdzie byś strzelał.
A co w ogóle, jakie pozycje ci wtedy zostały?
Halo?
Pozycje jakie?
R B, C B, L B i S T. Kogo byś strzelał?
Ale ten... R B.
Co?
R B.
No to byś trafił.
O nie no.
Trafiłbyś.
A się tak zastanawiałem, czy strzelać w tego R B, czy nie.
O Jezu. Dobra.
Dobra.
Więc już nic, nikt nie został.
Nie, nikt.
Wszyscy poszli.
W dzisiejszych statkach niestety przegrałem z Wasylem, ale w następnym razie, w następnym odcinku, jak będę, będą jeszcze statki, to spróbuję tego nie przegrać i rozwalić.
Dobra.
Siemanko, siema Wasyl.
Nara.
Narka.